Coraz więcej osób mieszkających w Świdnicy przebąkuje o tym, że Świdnica powinna być kolejnym po Śląsku miastem mającym na celu zrobienie referendum pokazującego, czy jest, czy to miasto jest zadowolone z pani prezydent i włodarzy, czy nie. Cześć, ja mam na imię Sebastian i na moim profilu, jak zawsze, polityka, informacje i ciekawostki bez cenzury, bez pudrowania i bez głupot gadania, więc nie zapomnij mnie zaobserwować, bo jutro już kolejna dawka informacji bez cenzury. A więc chodzi o miejscowość Świdnica. Piękne miasto, bardzo przedsiębiorcze miasto, miasto, w którym jest kościół pokoju, kościół zbudowany bez jednego gwoździa, ale także od ponad dziesięciu lat w tym mieście rządzi prezydentka, kobieta, która była kiedyś twarzą lewicy. Co prawda twarzą dalej została lewicy, ale serce ma już w PiSie. Kolaboruje z PiSem, kolaboruje z Konfederacją. Ludzie, którzy w zeszłym roku w kwietniu na nią oddawali głosy, dzisiaj mówią, że nie oddawali głos na pana Lewandowskiego z PiSu albo na pana, który jest twarzą Konfederacji. Dzisiaj ci ludzie są przerażeni tym, co się dzieje. I tak, ja, ja nie mieszkam w Świdnicy. Od roku wymeldowałem się właśnie w ramach protestu przeciwko temu, co robiła pani prezydent, ale ludzie, którzy mnie znają, nawet wczoraj na jednym ze spotkań towarzyskich, na którym byłem, mówią, że coraz częściej mówi się w Świdnicy o referendum. Więc ja mam dzisiaj pytanie, jako osoba, która urodziła się w Świdnicy, mieszkała w Świdnicy, czy ty jesteś mieszkańcem Świdnicy i czy ty poszedłbyś, poszłabyś do referendum za ogłoszeniem przyspieszonych wyborów w mieście Świdnica, czy pani prezydent i rada, która dzisiaj w tym mieście jest, całkowicie ci pasuje? Więcej na ten temat na moim kanale na YouTubie, link do niego znajdziesz w bio, ewentualnie tu w opisie.